I nie mogłem się przebić dalej. Prawda? Najprawdziwsza prawda. Czy ta do mnie przyjdzie? Nie. Jak idzie? Na razie dopiero zaczęliśmy, więc jeszcze nic się nie... nie popsuło. Ale to się może zaraz zmienić. Kurwa, nie wierzę w to. Ej, kurwa, nie... Zesram się. Boss na mnie idzie, a tutaj jest pięćdziesiąt mobów wrzucone. Ty kurwo. Chuju. No kurwa. No ja pierdolę. Okej. After death efekty? Nie, żadnych. Okej, jest Stargazer. Eee, no to co, włazimy.
Kurwa, jakim cudem ktoś kiedykolwiek te drzwi otworzył bez y, tej silnej ręki zmodyfikowanej? To nie wygląda jak arena z bossem. O, tu item jest. Prawie bym go przegapił. Księżycowy kamień nowiu przymierza. Wow, a ja potrzebuję czego? A, kwadry, tak? Nie podoba mi się to. Sense Fortress vibe trochę. Tylko że to jest na dole, a ja jestem na górze i żaden balkon nie jest zniszczony, żebym mógł... Creepy trochę. Creepy bardzo. Siemanko.
<gasps> Oh, who are you? You're not a puppet. Are you here? I can't sing anymore. This petrification disease took away riddles. I was fooled by Patricia. Oh, Patricia, I'm parched. Oh, Patricia, I'm parched.
Owocu. Eee, powiedzmy, że spróbuję to załatwić. Ale chciałbym też załatwić zejście na dół. One też nabijają zakłócenie. Faj... Bardzo fajnie. Ile kurwa? Kurwa mać. Aha, dobra, jeszcze z tym kurwa... Kurwa, to... Bij ten ciężki atak, jak naciskam. Tylko nie zapomnij o najważniejszym, zmęczony ojcze. No wiesz, wszystko fajnie, ale piwko musi być, prawda? Fajnie czasem coś zjeść, ale trzeba mieć priorytety. Czy ja zdążę tu przebiec? Zdążyłem jakimś cudem. Byłem przekonany, że mnie to trafi. Ale można tutaj zejść na dół, tak? Można się specjalnie zdropić albo dać zrzucić. Nie no, nie byłbym tak głupi, żeby specjalnie dać się zrzucić, co? A w ogóle tam nie, nie ma niczego? Nie, nie można przejść, dobra. Nie byłbym specja- tak głupi, żeby specjalnie dać się zrzucić, co? Okej, nie było żadnej śmiesznej animacji, nie było warto. Jabłko też gdzieś w tym hotelu można kupić? Można kupić u tego gościa. Za tysiąc. A co mogę zrobić z tym jabłkiem? Mogę iść do tej baby, która chciała owoc, tak?
A, no rzeczywiście tutaj. Faktycznie, faktycznie.
So, oh, I'm parched. Oh, thank you. I can't stop death from Patricia. I coveted your voice, Adelina Corday. I know it's wrong. I know it's
Mhm, no dobra. Liczyłem na jakąś nagrodę za jabłko, ale w sumie co można dostać za jabłko? Nie można tyle oczekiwać, prawda? Dasz przejść? Oczywiście, że nie. No, machnij się, dziękuję. Dobra. Trochę duży jest ten... Czy ona tutaj przejdzie? Nie, dobra, myślałem, że też tym oberwie. Okej, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Nie powiesz, że nie, ale nie powiesz też, że tak. Okej. Ta marionetka wygląda trochę jak ja. To jestem ja? Nie no, ja stoję tam przecież. Czy zwykła biała marionetka będzie mnie teraz bić, tak? Klap, klas, klap, klas, klap, klap. Co kurwa? Marionetkowy kurwa Wędrik. Król marionetek, okej.
Ej no, halo. Aha, bo teraz... Aha, do... Tak myślałem, że coś za łatwo. What now? Albo nie? Kurwa. <clears throat> Ma warkocz jak Seralon. Znaczy to nie warkocz, ale... Okej. Yy, to ma sens. Jak mam tego uniknąć? Kiedykolwiek. Kosa Fridę, kurwa. Teraz będzie tylko on, prawda? Co? Nie, nie wiem, co się teraz stało. Ja pierdolę. Dlaczego? Nie, mogłem się zrobić. Co może pomoże, może nie.
Okej. Dobra, teraz się wkurwisz, tak, tak będzie. Może być. Dobra, jedno leczenie może być. No, pierdolone podwójne ataki. Aha. Dobra. Kończymy. Okej, to ma więcej niż tylko ten atak, który ma mnie chwycić. Okej. Nie.
Gdzie jest Stagger? O kurwa, sparował mnie chyba. Dobra, nie stój w tym przegrzaniu, kurwa. Nie. No i dopaliło mnie, nie. Jakby mi to przegrzanie nie weszło pieprzone, to może by coś z tego było. Zobaczę, czy mogę coś zrobić za kwarc, co może mi pomoże. Jakbym miał osiem leczeń, to przy dobrym podejściu miałbym jedno leczenie więcej. <laughs> Znaczy, no. Nie, nie pamiętam, co tam teraz może być za kwarca. Mamy chyba ze dwa. E, ale to może jakiś mały bonus do czegoś? Może coś to da, może nie. Zobaczymy. Czy, czy jesteśmy w stanie coś ugrać? Z kwarcem? Myślę, że może być różnie. Ale na pewno nie będziemy słabsi dzięki temu, że go wykorzystamy, nie? Myślę, że jakbym też używał tej pieprzonej ręki Legionu, jakbym o tym pamiętał, to, to może też już by padł. Nie wiem, ale nie jestem pewien. O, większy limit użyć ogniw pół... Aha, dobra, to jest poprawa odzyskiwania. A, dobra, czyli bierzemy to jak najbardziej. Ale to by było na tyle. E, wzmocniliśmy, co wzmocniliśmy, zajmiemy się w kolejnym, e, kolejnym razem po prostu zajmiemy się e, królem marionetek, więc mam nadzieję, że padnie. E, teleportuję się tylko jeszcze szybciutko, bardzo, bardzo szybciutko pod bossa i, i na dzisiaj to tyle. Standardowo lecimy z rajdem do Remczaka, e, już za momencik. Eee, dobra, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, jesteśmy tu, gdzie chcieliśmy być, jest bardzo fajnie. Więc i, wychodzimy z gierki. Dziękuję wam za obecność dzisiaj i widzimy się już jutro. Na razie, cześć.